Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Krainy Creeperów. Dzisiaj. Aha, tam stoi mój domek, już skończony. Cóż, no nie widzieliśmy się długo, nie słyszeliśmy. Aha. Jak już widzicie, trochę się przygotowałem, jeszcze tylko pochodnie sobie muszę zrobić. I opuszczamy tą krainę. Tak. A, pff, oj, oj. Teraz mam tyle tego śmiecia całego w ekurze. To jest niewyobrażalne, ale jakoś sobie poradzimy. Starałem się brać najpotrzebniejsze rzeczy. Czy rzeczywiście udało mi się wziąć? O, dirt. Dobra, wywalamy gravela. Gravel mi się nie przyda aż tak. Dobra, jeszcze tylko się wybierzemy do drugiego domku po strzały. I lecimy na misję. 5 strzał, pięknie. Łe, tu jest jeszcze żelazo, to sobie przepalimy po szybku. Okej. Redstone nie, 4 redstone'a nie są aż tak potrzebne, a domek, jak widzicie, taki no, jeszcze nieskończony. Cały czas w fazie takiej roboczej. Coś tu gdzieś spadło. Dobra, mniejsza o to. Jeszcze jedno. Szybko, szybko. No i dobra. Co, idziemy? Jeszcze tylko sobie wyjdziemy może na wieżyczkę, zobaczyć, w którą stronę opłacałoby się ruszyć. Co bardziej kusi? Bagien nie lubię. Tam jakoś tak pusto. Tam. Znaczy mnie chyba tak pustynia najbardziej kusi. Tam mieliśmy się kiedyś wybrać, tam byliśmy, ale to chyba w tym odcinku, w którym no niestety zrestartowały mi się ustawienia mikrofonu i wszystko się zepsuło. Aha, tu. Dobra. Kurde, się trochę zamotałem. Wybaczcie. Ojej, oj, tu muszę uważać, bo tu creepera gdzieś widziałem. O, jest.
Ojoj. Dobra. Jak już pewnie wiecie, większość z was pewnie wie. Aha, mam miecz. Wyszła nowa wersja Minecrafta 1.2 i dodano IQ nowe mobom. Prawdopodobnie wyższe trochę od mojego i tym razem będzie mi ciężej trochę walczyć. Ale co, no damy radę. Co tu jest? Aha, tak. Nagrywałem jeden odcinek, taki jeden z tych failowych, w którym byłem na wyprawie w jaskini. Trochę zebrałem rzeczy i kurczę, no naprawdę żałuję, że tego odcinka się nie udało wrzucić. No według mnie był jednym z ciekawszych. Tym razem miałem już większego ogara. Już nie było powodów, żeby się ze mnie aż tak naśmiewać, ale... Kurczę, coś mi klatkuje Minecraft ostatnio. Dobra, sobie wejdźmy może na tą górę. Zobaczmy, co nam pustynia ma do zaoferowania. Oj, oj, oj. Oj, oj. No tego się nie spodziewałem. To może jednak sobie wybierzemy w inną stronę. Ponieważ jakieś tak zimowe biomy to jest takie, nie że są jakieś złe, brzydkie, ale nie zbyt lubię. Nie przypadam. No, chodźmy w tamtą stronę. Tam jeszcze widać mój domek. Ostatnie spojrzenia. I lecimy. Ponieważ, nie wiem, może tam jeszcze kiedyś wrócę. O kurczę, wybaczcie, ale coś naprawdę nie wiem, co się dzieje, ale zaczął mi klatkować Minecraft. Ja bym bardzo chciał zobaczyć dżunglę. Jeszcze jej nie widziałem. A, tak w sensie, nie no, niby jakieś tam filmiki z Minecrafta oglądałem, ale tak jeszcze w grze ani razu. Tak samo tych ocelotów. No. Au. Kurde. Tak mi Minecraft jeszcze nigdy nie klatkował. Co jest? No to mogę. A czemu jeść nie mogę?
Dziwne. Aha! No tak, bo przecież mam full HP. O, ale ze mnie debil. O kurde. Ale mi Minecraft klatkuje. Musiałbym się gdzieś osadzić już. A. Naprawdę nie chciałbym mieszkać w tym lesie. Kurczę. Nie mam pojęcia, co się dzieje. No nie mów, że... Nie no. Kurde. Trzeba będzie się gdzieś... No dobra. No tu możemy przykampić noc na hama. Tylko zablokować. O. Tutaj są winorośle, znaczy, że gdzieś niedaleko będzie. Aha. No tą pieczarę będzie ciężej załatać. Zostaje nam tylko wejść gdzieś tu i liczyć, że nie będzie aż tak źle. Nie no, tu jest dosyć ładnie. Czyli załatamy tylko to miejsce. I okienko, żeby wiedzieć, co się dzieje. Tutaj też zrobimy jakąś małą ochronkę przed pająkami. Jezu, no czy mam jakąś wełnę? A wełny nie mam. Kurczę, co by tu można zrobić? Myślę, że jedyną możliwością jest zrobienie krótkiego cięcia. No dobra, jestem już z powrotem z wami. Jak widzicie, jest już dzień, a tutaj mamy naszego małego przyjaciela Creepera. O, oj, coś tam spadło. Kurczę, dlatego tędy się trochę boję wychodzić. Tutaj załatwimy przyjaciela i idziemy dalej. No. Nie wybuchaj. Fuck. Giń.
No dobra. Co, idziemy dalej przez ten ciemny i straszny las. Ale ja bym wolał jednak łazić sobie po drzewach. Czuję się jakoś tak bezpieczniej wtedy. O, kurczę, nie mam pojęcia, co to się dzieje. Może nowy świat po prostu się tworzy i to dlatego takie mega klatki. Ojej, no nie fajnie. Kurczę, to jest mega dużo jaskini i miejsc, w których tak oby mógł mi wypaść creeper. Okej, jest wejście. Fuck. Dobra, straciliśmy całego dirta, który miałem, ale poradzimy sobie. Ojej, o. O, ale lagi. Przepraszam najmocniej. Dobra, tak i no. Nie, dobra, chodzimy normalnie, bo z takimi lagami nie wytrzymam. Kurde, no to mi się nie podoba. O, gdzie by tu iść? Kurde, coś mi się wydaje, że kręcę takie wielkie kółko. No, to jest bardzo możliwe. Chociaż tego odcinka bym nie chciał tak przedłużyć. Żeby udało mi się go chociaż wrzucić. Yes! Oh yeah! I tak! Panie i panowie, nasz cel jest tam, o. Z wielkimi lagami, ale dotarliśmy. Fuck, fuck. Kurde, nie, nie. Czyżby wilczuś? Drugi wilczuś. A wezmę. Tak, ja mam kości. No, chodź. No, chodź do wujka. No i pięknie, no chodź do mnie, chodź. No chodź, no chodź, już nie bądź taki. No dobry piesek. Oj. No też kochany, tak. No dobry zwierzątka, dobre. Ojeju, ty też byś chciał kosteczkę. No ten był nieprzystępny, ale też się udało. Ojeju, jeju. Jaka ferajna szczęśliwa za nami idzie, jeju. O kurde. No, no, a coś ty sprawdzić? Iha.
Iha. Coś, czym po prostu... Coś, na co czekałem. Po prostu Notch mnie wysłuchał. Ale... No i pięknie. Witamy w dżungli. <laughs> Jak świetnie. A ciekawe, co psiaki zrobią, jeśli ja sobie wejdę o tu. W dżunglę. O. No cześć. Oddział jakichś ghostów. Wyskakują z nie wiadomo gdzie. O, kolejny. No i świetnie, nareszcie. Tego szukałem. Tej dżungli. Wejdźmy sobie gdzieś może na jakieś ładne drzewko i będziemy kończyć. Przepraszam na chwilę moje wilczki, ale muszę skończyć odcinek. A tam będzie ciężko wejść, to sobie już tutaj skończymy. No ale świetnie. No dobra, więc co? Mam nadzieję, że się kolejny ten odcinek uda się wrzucić, że kolejne też się będą już szybko pojawiać. No i oczywiście, że wam się to podobało. Jeśli tak, to komentujcie, łapki w górę, subskrybujcie kanał. No co no. No i to było w sumie na tyle. Nara.